Pamiętaj, aby nie zgadzać się zawsze z dziewczyną, ponieważ zauważyłem, że to jest częsty problem wielu facetów, że zbyt bardzo chcą dopasować się do dziewczyny, zbyt bardzo chcą być idealni dla niej i robią to chociażby właśnie przez to, że ze wszystkim się z nią zgadzają. Ona uważa coś na taki temat i facet też uważa dokładnie to samo. Na przykład mówi, tak, naprawdę? Ja dokładnie tak samo uważam. No tak samo myślałem dokładnie tak jak ty. Tak, masz rację, masz absolutną rację. Zgadzam się z tobą w 100%. No nie wierzę, no kolejny raz zgadzamy się ze sobą w 100%. Widzisz, jeśli ty będziesz tak postępować, będziesz z nią ze wszystkim się zgadzał, to będziesz nudny. Będziesz taki sam jak wszyscy i nie będziesz dawał jej tego zastrzyku emocjonalnego. Natomiast jeśli powiesz jej, a ja tutaj ci powiem, że tutaj się muszę z tobą nie zgodzić. Z wieloma rzeczami się z tobą zgadzam, ale z tym akurat się totalnie nie zgadzam. I powiedz, dlaczego się nie zgadzasz, tak? Niech to będzie inteligentna rozmowa, dyskusja. I wtedy właśnie jesteś inny, wyróżniasz się. I to jest to.